Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. W świecie Atari, jeżeli chodzi o programistów, tych ludzi, którzy tworzyli głównie gry, dla mnie liczą się takie trzy nazwiska, są dla mnie takie najbardziej kultowe. To jest Janusz Pelc, Robbo między innymi, Roland Pantoła, czyli wszystkie przygodówki point and click, genialne, i Dariusz Żołna. Bardzo fajny gościu, z którym jest świetny wywiad na YouTubie, który opowiadał, jak tam wyglądały jego losy, jeżeli chodzi o programowanie na małe Atari, jak to się zaczęło, jak tam skończył z tym, jak przeszedł na pecety. Polecam obejrzeć materiał. No i to jest gościu, który napisał Hansa Klossa, Spymastera, dwie piękne gierki, ale też spod jego ręki no, wyszły gry, powiedzmy to sobie, no, mega słabe, mega słabe. I tak do tego podchodziłem przed wywiadem, bo mam tutaj na myśli grę Jet Action. Gierka jest według mnie do dupy. Jest takim no, nieudaną próbą zrobienia czegoś na wzór River Raid'a. Gra się w to słabo. Nie wiem, żadnego wrażenia na mnie ta gra nie zrobiła, ani grywalnością, ani grafiką, niczym. No i miałem podejście do tego, że no, taki paszczur został wypuszczony przez tego gościa, ale po wysłuchaniu wywiadu okazało się, że to była gierka, która była zakładem. Założył się na studiach z kumplami, że szybciej napisze grę, niż oni ją będą w stanie przejść. No i tak na szybko właśnie stworzył się pomysł czegoś podobnego do River Raid'a. No i powstał Jet Action. Natomiast no, trochę tam ich pociulał pan Dariusz Żołna, bo stworzył grę, która nie miała końca. Było coraz trudniej, coraz trudniej, ale gra była tak zrobiona, że nie miała po prostu końca. Leciało się do usranej śmierci. No i zakład wygrał, no bo <laughs> przejść się jej nie dało, a on ją napisał w niecały miesiąc. Gierka jest słaba, ale chcę Wam ją dzisiaj pokazać, więc zapraszam do obejrzenia materiału. Pamiętam, jak się zaopatrzyłem w tą gierkę, jak cholernie żałowałem wydanych na nią pieniędzy i grałem w nią 10 minut, to jest maks. No, zawiodła mnie przestrasznie. No teraz zmieniłem troszkę podejście po tym materiale na YouTube, bo wiem, że to był zakład i to była na szybko robiona gierka, ale sami zobaczcie. Aczkolwiek dziwi mnie, że LK Avalon to wydało, bo jest słabe. Zresztą patrzcie. Na górze 5 żyć, benzyna, punkty, no i ileś zestrzelonych tam wrogich jednostek, czołgów, laserów, innych działek. No i ginę na początku, nie szkodzi, mamy jeszcze 4 życia. Nie ma co ukrywać, że jest mocna inspiracja River Raidem, tylko zamiast rzeki i nabrzeża mamy takie murki, jak w Robbo były i I zielone coś, nad czym lecimy. Kurde, nie widać tych działek, jak strzelają z daleka i można głupio zginąć. To jest typ gierki, który mnie totalnie nie kręci. Jak gdzieś tam przeczytałem chyba recenzję tej Jet Action, zanim ją kupiłem, to no byłem nakręcony lot statkiem kosmicznym przez jakieś konstelacje industrialne czy coś takiego, a tu taka dupa. Zresztą sami widzicie, no grafika jest bardzo przeciętna, tak na łatwiznę zrobiona strasznie. No zeszczel go, kurde, dobrze nie zginąłem. Grywalność, no to każdy musi sam ocenić, no nie wiem, Szpunta fan lubi takie gierki, gdzie się lata i strzela, ja niespecjalnie, a ta jeszcze jest do dupy wykonana, więc już w ogóle nie moje klimaty, ale chcę ją wam po prostu pokazać, jak wyglądała gierka twórcy Hansa Klossa i Spymastera, która została zrobiona tak mega na szybko. Ale według mnie ciężko tu mówić o jakiejś grywalności w tą gierkę, bo to jest słabiutka. Tu mamy dodatkowe życie. No ale nie dało się chyba zastrzelić, już za późno. Laser nie zniknął? Czemu ten laser nie znika? O, dobra. Nie wiem, co to jest to. Wybuchło. Nie no, nie moje klimaty. Nie moje klimaty zupełnie. Natomiast tak wracając do pana Dariusza Żołny, jak sobie już obejrzycie ten wywiad z nim, to zobaczycie, jaki to jest fajny koleś. Jak tak z taką pasją opowiada o tym, jak tworzył gry na małe Atari. I powiem wam, że za niedługo wezmę się nie za Hansa Klossa, ale za Spymastera. Może mi się uda jakiś fajny materiał sklecić, tylko to nie ma co ukrywać, Spymastera trzeba troszkę poćwiczyć wcześniej, nie można tak nagrać na żywca. A na Hansa Klossa też zresztą przyjdzie czas, bo to była gierka, którą z mapą z jakiegoś tam czasopisma udało mi się przejść swego czasu, chociaż była trudna. A Spymaster, tam są jeszcze takie te smaczki, że można zalogować się do komputera, który gdzieś tam po drodze jest, pograć tam w Tetrisa chyba, w jakieś coś jak Moon Patrol. No nic, to tutaj przegrałem już, jak widzicie. Gierka słabizna. I tyle. No, wpiszemy się jeszcze na listę. Wpisuję się Joyem, tak? Dobra, nie wpiszemy się. Dzięki za obejrzenie materiału. Polecam ten wywiad, linka dam na dole w opisie i trzymajcie się.
Łapki w górę bardzo mnie motywują do przygotowywania kolejnych materiałów, także działajcie.